Pan po raz pierwszy jest w Żarach?
Tak.
A co pan tropi tym razem? Podobno jakiś ciągnik.
Ale to już został zatrzymany i został znaleziony.
A co pan nowego tutaj szuka?
No w tej chwili oczywiście dalej prowadzimy czynności działania.
Aha, czy jest jakaś grubsza afera?
Tak jest, dokładnie.
Tak?
Tak jest.
A na razie nie może pan niczego ujawnić.
Nie mogę szczegółów ujawnić.
Aha, a kiedy pan powie?
Myślę, że niebawem informacje zostaną przekazane.
A podobają się panu Żary?
Bardzo mi się podobają Żary.
Tak?
Przyjeżdżałem wielokrotnie.
Słucham?
Przyjeżdżałem wielokrotnie przez Żary.
A, wielokrotnie, ale tym razem to na parę godzin, tak?
Tak jest. Dokładnie tak.
Aha, aha. Co by pan chciał powiedzieć czytelnikom Gazety Lubuskiej?
To, że oczywiście Gazeta Lubuska i ten teren, na którym często bywamy, jest dla nas dobrze, doskonale znany. Także no, sytuacja wielokrotnie, często tutaj jesteśmy i myślę, że jeżeli będą jakiekolwiek sytuacje, które się będą zdarzały, a będą interesowały nasze biuro, z pewnością będziemy pomagali mieszkańcom tego terenu.
Czy ten teren lubuski pod względem kryminalnym jest gorszy od...
Oczywiście zmienia się w tej chwili, zmienia się specyfika działania, zmieniają się oczywiście okoliczności. Niemniej jednak, tak jak powiedziałem, no, wcześniej jest to teren, który jest szczególnym terenem, jest to strefa przygraniczna, w związku z tym czy przestępczość samochodowa, czy przemytnicza szczególnie jest na tym terenie podejmowana.
Czy pan wspomaga policję, czy oni pana wspomagają?
No, wielokrotnie przekazujemy informacje policji. No wie pan, to jest uzupełnianie nawzajem pewnych informacji, które tutaj są przekazywane.
Rozumiem. Dziękuję panu, życzę powodzenia.
Bardzo dziękuję.